Cześć, witam w kolejnym vlogu z kolejnego kraju. Jestem w Estonii. Wynająłem właśnie pokój w mieszkaniu. Okazało się to być mieszkanie zwykłe, takie prywatne w budynku za mną. Jestem w mieście Parnawa. E, po estońsku mówi się Pärnu i zazwyczaj z takiej nazwy kojarzą to miasto. Oczywiście jestem tutaj już kolejnego dnia po czterodniowym pobycie na Łotwie, no bo kto jedzie tylko na Łotwę, zawsze się jedzie na Łotwę, potem od razu do Estonii chyba. No więc to jest pierwszy dzień w Estonii z pięciu, które tutaj spędzę. Będzie więc pięć części vloga z Estonii. Trzeba też dodać, że jak na koniec listopada, no drugą połowę listopada to jest dosyć zimno, bo dzisiaj jest minus jeden. Temperatur ujemnych jeszcze za dnia się nie bardzo spodziewałem. To znaczy nie spodziewałbym ich się w Polsce, tutaj w Estonii może to jest faktycznie norma, że takie temperatury są. Przyjechałem tutaj bezpośrednio autobusem z Rygi. Skorzystałem z usług Flixbusa chyba. Trasa, którą Flixbus jeździ, jest chyba z Warszawy do Tallina. A chociaż jak próbowałem wyszukać dalsze połączenie z Parnawy do Tallina, to już mi nie znajdowało, więc nie wiem, jak to dokładnie jest. W Estonii funkcjonuje inny przewoźnik, Lux Express chyba się nazywa, który jest takim dosyć dobrym przewoźnikiem autobusowym pomiędzy miastami, z trochę wyższej półki może nawet, bo podobno ma bardzo fajne udogodnienia w środku na pokładzie. Jutro nim będę jechał do Tallina akurat stąd. Zobaczymy, jak to wygląda. No i ten Lux Express jest dosyć dobrą opcją do zorganizowania sobie małego wypadu właśnie po Estonii, bo on obsługuje chyba większość z tych ważniejszych estońskich miast. W porównaniu do Łotwy wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi w Estonii korzysta z roweru jako środka transportu. Już jak dojechałem na stację autobusową, wysiadłem z autobusu, to jest tam taki dosyć spory parking dla rowerów, gdzie ludzie zostawiają swoje rowery. A tutaj jest chyba szkoła podstawowa i też widzimy, rowerów jest pozostawionych sporo. Tak więc nawet jak jest temperatura ujemna, no to dzieci sobie pomykają na rowerach do szkoły. Zdrowo. W Polsce raczej się tak nie spotyka. Nawet w cieplejszych temperaturach, żeby ktokolwiek jeździł do szkoły rowerem. Parnawa jest czwartym co do wielkości miastem Estonii po Tallinie, Tartu i Narwie. Ale jest także stolicą Estonii. Letnią stolicą Estonii, bo tutaj znajdują się najlepsze plaże w Estonii. I tak jak Jurmała jest, powiedzmy, letnią stolicą Łotwy, tak Parnawa jest letnią stolicą Estonii. Tylko że jest większa od Jurmały, tej łotewskiej. Mieszka tutaj około czterdzieści pięć tysięcy mieszkańców.
Galerie handlowe na szczęście są otwarte i dla wszystkich są otwarte, nie są sprawdzane żadne certyfikaty przy wejściu. Natomiast w środku miejsca do siedzenia są tylko wyłączone z użycia, więc nadal jakieś restrykcje są i to takie dosyć no, poważne, skoro nie można sobie usiąść nawet. W Hesburgerze natomiast można sobie zamówić tylko na wynos, ale jak się okaże certyfikat, że się jest zaszczepionym, to można zjeść na miejscu. Samo centrum miasta jest dosyć małe i łatwo tutaj wszystko obejść szybko na piechotę. Dzisiaj też jest poniedziałek i Muzeum Miasta Parnu jest nieczynne. To ten budynek, który się teraz za mną znajduje. Ten biały oczywiście, nie ta ruina. A architektura w Pärnu jest taka dosyć ciekawa, bo te drewniane budynki mi się kojarzą na przykład z Grenlandią. A to wygląda jak centralny plac w mieście. Jest tutaj mały taki park, trochę drzewek, zieleń. Jeszcze zieleń, mimo że zima nadciąga, są flagi Estonii i chyba ta druga to jest miasta albo jakiegoś regionu tutaj w Estonii. I za mną jest też budynek teatru. Przed teatrem obecnie trwa montowanie choinki na święta. Jeszcze miesiąc do świąt, ale choinka widocznie będzie stała trochę wcześniej. Jest też i pierwszy kościół napotkany na mojej drodze. Jak jest jakiś stary kościół, to trzeba oczywiście do niego wejść. Ten pochodzi z osiemnastego wieku, z drugiej połowy. Nazywa się Kościół Świętej Katarzyny. A jest tutaj tabliczka, że to jest Katarzyna, która była męczenniczką chrześcijańską. Okej, tego można było się spodziewać. A to już jest taki mały park dedykowany chyba temu panu. August Jakobson. Żył tysiąc dziewięćset cztery sześćdziesiąt trzy. Estoński pisarz. A to już jest siedemnastowieczna brama talińska, Tallinn Gate. A jedyna chyba, która ocalała e, z czasów, gdy stare miasto w Pärnu było otoczone jeszcze murem miejskim. Teraz muru miejskiego już nie ma, została tylko ta brama. Kiedyś tutaj była też fosa, która utrudniała dostanie się tutaj do Starego Miasta. Wtedy to było centrum miasta. A teraz z fosy jest tylko taki malutki kawałeczek tutaj.
Tutaj przez tę bramę też się szło dalej do głównej drogi, która prowadziła na krótki prom i potem za tym promem była główna droga do stolicy, do Tallina, do obecnej stolicy Estonii, do Tallina. A tutaj znajduje się kolejny kościół, jedną uliczką od centralnej uliczki Starego Miasta. Ten się nazywa Kościół Świętej Elżbiety. Nazwany tak został podobno po matce Jana Chrzciciela, która się nazywała Elżbieta, ale w czasie, gdy był budowany, w połowie osiemnastego wieku, tak również się nazywała cesarzowa Rosji. Oczywiście też jak poprzedni kościół, ten również jest zamknięty. Tutaj jest też główny budynek ratusza w mieście. No i powoli kończy się mi tutaj Stare Miasto do oglądania. Jeszcze tylko parę dziesiąt metrów i będzie całe Stare Miasto zaliczone. Ale to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze są tutaj inne miejsca. Ta centralna uliczka Starego Miasta nazywa się Rutli i chyba jest najciekawszym punktem w całym miasteczku. Te budynki po obu jej stronach są naprawdę ładne. Większość z nich pochodzi chyba z siedemnastego wieku, więc są dosyć stare i takie no charakterystyczne. Dodają tutaj takiego fajnego klimaciku. Nie wiem tylko, do jakiego kraju bym to innego mógł porównać, bo to jest trochę taka, no nie wiem, wiejska Finlandia. <laughs> Tak mi by się coś tutaj kojarzyło, chociaż na żadnej wsi fińskiej nie byłem. Ale no właśnie, coś to takiego jest niby północne, ale trochę takie, nie wiem, zimowo-rosyjskie też te okolice. A co ten znak namalowany znaczy? To znaczy widzę, że znaczy, że tutaj nie można palić, bo nie wiem, no bo tutaj pewnie tłumy chodzą, to jest ta główna uliczka przecież, ale dlaczego jest napisane The sea starts here? Morze się tutaj zaczyna. A znaczy, że blisko jest do morza i dlatego nie można palić, czy nie można palić, bo to jest główna uliczka? No i koniec Starego Miasta. Cała ta alejka Rutli ma chyba jakieś czterysta pięćset metrów długości, a więc a no, bardzo niewiele. Tutaj jest kolejne muzeum, Uue Kunsti Muzeum. Muzeum Nowej Sztuki, sztuki współczesnej. Nie wiem, zobaczmy, czy otwarte, bo akurat poniedziałek, to może nie.
Muzeum faktycznie było otwarte, więc wszedłem i zobaczyłem. E, składa się z dwóch pięter i dwóch wystaw. Na górze najpierw wchodzi się do wystawy fińsko-estońskiego malarza, która była inspirowana boską komedią Dantego. Na dole natomiast mamy drugą część, gdzie są różnego rodzaju obrazy, e, głównie takie abstrakcyjne, inspirowane podróżami estońskich artystów na wyspę Capri. Więc trochę takie losowe oba te motywy przewodnie tych wystaw. Myślę, że wystawy poza tym się zmieniają co jakiś czas. No ale można wejść, zobaczyć trochę obrazów, zwłaszcza jak się lubi takie abstrakcyjne klimaty, to fajnie. Kiedyś ten budynek muzeum był główną kwaterą partii komunistycznej w Parnu oczywiście, nie że w całej Estonii. Teraz już oczywiście funkcja budynku została zmieniona. Tutaj na samym końcu jest też i rzeka. Rzeka również się nazywa Parnawa i ona tutaj zaraz nieopodal wpada do Morza Bałtyckiego. Miasto Parnawa jest też położone po obu stronach tej rzeki. Teraz ciągle jestem w południowej części miasta, natomiast po drugiej stronie na północy, w sumie nie wiem co tam jest, tam też jest miasto, druga połowa miasta, tylko żadnych interesujących punktów chyba tam nie ma, może poza McDonaldem, bo jedyny McDonald w mieście jest właśnie po tamtej stronie. Jest tam też lotnisko, ale nie wiem, czy jakiekolwiek loty międzynarodowe stąd są, czy tylko jakieś, no nie wiem, międzynarodowe chyba muszą być, skoro jest lotnisko, ale pewnie jakieś krótkie dystanse tylko, bo na pewno nie jest to jedno z głównych lotnisk w Estonii. To jest to miejsce, gdzie rzeka wpływa do morza. Jak widać, po drugiej stronie jest dosyć taki duży port, dokąd płyną oczywiście statki. Stąd wypływają, tutaj przypływają chyba głównie statki przemysłowe, chociaż nie wiem, może i są jakieś też pasażerskie. W tym e, miejscu jest też wybudowany taki dosyć duży, długi falochron. Tym falochronem prowadzi mała taka wąska drewniana alejka. Można sobie tutaj pospacerować.
Natomiast jest też, jak widać za mną, piasek. I ten falochron został zbudowany po to, gdyż ten piasek bardzo utrudniał tutaj wszystkim statkom wpłynięcie, no i wypłynięcie. Więc ta rzeka nie była zbyt przepływalna dla tych statków. Trudno było im się przeprawić, gdy rzeka zabierała stąd właśnie piasek. Wtedy właśnie wybudowano falochron. To była druga połowa dziewiętnastego wieku, gdy rozpoczęto budowę. No i ten falochron kamienny miał zapobiec osiedlaniu się tego piasku właśnie na dnie rzeki. I dlatego teraz statki mogą jakoś tutaj sobie swobodnie wpływać i wypływać. No a chodniczek jest też dobrym miejscem na spacer. Tutaj jakieś moczary są po drugiej stronie. Też niedaleko mnie, po mojej lewej, waszej prawej jest bardzo duży park. Nazywa się Ranna Park. Jest największym parkiem w mieście. Tym parkiem też można później dojść do plaży. Dobra, z tego miejsca się już pożegnam na dzisiaj. To był vlog z Parnawy, czwartego miasta Estonii, po estońsku Pärnu. A więc dzięki za uwagę i widzimy się kolejnym razem za parę dni z Tallina. Jutro się tam wybieram z rana autobusem, no więc pora teraz na stolicę. A na koniec tutaj zostawiam Was z kilkoma widoczkami jeszcze z tego największego parku oraz z plaży w Parnawie. Cześć! Patrzcie, tutaj jest mój pokój. Tutaj się zapala i gasi w nim światło. Tutaj są jeszcze trzy przełączniki. Tym zapala się w przedpokoju. Tym zapala się w kibelku. Tym zapala się w łazience.
A tutaj jest kuchnia. Jak zapalić światło w kuchni? Tutaj nie ma przełącznika. Tutaj nie ma. Nie ma po żadnej stronie. To może w środku. W środku też nie ma. Nie ma ani po tej stronie, ani po tej stronie. Jest tu. Trochę daleko. Szukałem go ze trzy minuty.